Elo, elo. Siemanko z Gdyni. Też powiesz siemanko?
Siemanko, siemanko.
No. Ile jest stopni?
22,5.
22,5 stopnia, koniec wakacji. Kierunek Półwysep. Siema Pikuś, siema duży Irku. Cześć Jacek. Pikuś, wyjeżdżamy z Gdyni za chwilę. Cześć Ola. Cześć Ela. Cześć Grzechu. Kosa siemanderu. Jacek, zdążyłeś, no i super. Jedziemy z Gdyni, przepakowujemy się, jedziemy na Półwysep. Jedziemy do Jastarni. Do Chałup może, gdzieś tam. Cześć Robert, siemanko. Ten Passat muli. Cały czas prawym pasem jedzie od centrum.
A ten Passat.
Cześć Krzysiek. Tak, lewy pas masz pusto. Łykamy go. Poszukiwania też będą, no. Ja we babci moczę. Aha, no i super. Ciepło, ciepło, Pikuś jest, no. Nie wiem, Chylozaurowi trzeba dać znać, bo jest godzina 17:10. 18:30, może koło 19 startujemy, tak, Pikuś? W Władku też była ciepła woda dzisiaj o 6. <coughs> Trzeba do wody, trzeba. We Francji. Co to jest, Jacek? Tutaj uważaj, bo mogą się łyknąć. Zaraz będzie mandat. On do jeziorka, aha. No dobra. To sami se złoto znajdziemy na półwyspie. Później mu wyślemy foty i powie, że mógł jechać. Zbliżamy się do Rumunii. Rumi.
No, we Władku dzisiaj była flauta, Jacek, i pojechaliśmy sobie tam. Ja z chałup wróciłem. Aha. Powiedz, coś było? Na plaży. Nie, my do wody wejdziemy. A później musimy Jastarnię zahaczyć. Sami i tylko dla nas. No dokładnie. A w chałupach od dużej wody też trzeba będzie wejść któregoś dnia. Siemanko Halina. Pozdrowienia dla ciebie i dla Janka. Duży Piotr jest, Bondziorno. Pozdro dla Ewci. Cześć Robin TV. Robin, ty jesteś tutejszy, nie? Z okolic. Alfa Beta 742, pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie żonę Anię. Pozdrawiasz Anię, żonę Jacka?
Pozdrawiam Anię, żonę Jacka.
Poleciały dwa pozdrowienia. Ave Ozzy. Miłego dnia dla twojej żony Ani i dla ciebie. 42 ziko. O, panie, gaz pieprze. No. Ale posypało. Tak, jestem, Robin jest islamskim najemnikiem z Pomorza. Nieźle. Taksówka ze Śląska tu przyjechała aż. Islamski najemnik z Pomorza. Nie no, na filmach jak oglądałem, to nie wyglądałeś na takiego. Jadę z Gdyni Ozzy na Jastarnię, Chałupy, Kuźnica, gdzieś tam. Dziękujemy, duży Piotrze. No na bogato. Duży Piotr pozdrawia.
Pozdrawiam cię, Piotr.
U Grześka na Albatrosach stawiłem relacje zawsze. Aha, no to zobacz na grupie. Ja z Kaszubem może się dzisiaj będę widział. Bo wczoraj miał live'a, miał gościa. Tak mnie nazywałem w internecie. Aha. Krzysiek pozdrawia Pikusia. Dobra, jesteśmy w Rumi. Jeszcze 10 minut. Nielot Wróbel, siemanko. Masz Piotr, duży Piotr, dziękuję sympatycznemu głosowi.
Bardzo mi miło.
Ty, duży Piotrze, też masz sympatyczny głos przecież.
Sympatyczny, jakieś gówno.
<laughs> Różne określenia.
Jak co?
Różne określenia już były.
No jak Krystyna Czubówna. Jak w filmach opowiadasz o naszych rzeczach. No, Piotr się śmieje.
Za wszystkim.
Adrian. Pozdrawiam, Adrian. Jacek też pozdrawia, sympatyczny głos.
Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich.
Witka, hej. Mijamy MC Dojada i Kentucky Fucking Chicken. KFC to znaczy kurczak, frytki, cola, tak? Pikuś, ty masz zielone światło? Automatyczna wiadomość do sprawdzenia mi się wyświetliła. Jak tam się wybieram za 2 tygodnie nad morze. No i gitara. My liczymy, że jeszcze wrzesień będzie fajny, że będziemy buszować w Bałtyku. A tak poza tym i tak będziemy całą zatokę robić do kolejnego sezonu. Też się dołączam do pozdrowień sympatycznego głosu. Jacek Wędrowniczek.
Buziaki dla wszystkich.
Buziaki. Bondziorno Mariusz. Siema Mariusz i gratulacje. Wczoraj wygrałeś kubeczek u Kaszubskiego. Widziałem. Kądziu jest. Siemka. Witaj, Kądziu. Kolejny Passat będzie zamulał. Robin, muzyka, Murzynka, knajpa. Jacek Wędrowiec. W zeszłym roku jeszcze październik był świetny, liczę na powtórkę. No, powiem Ci, że dzisiaj jest 20 parę stopni. Kiedy akcja kamper? Oj, Grzesiek, niedługo myślę, że już będzie się działo. Ale dużo innych spraw jest ważnych jeszcze. Ale będzie.
Kto jest nieoznakowany?
Nie, mówię, że kamper będzie nieoznakowany.
Aha.
Auchan. To co jedzie za nami. Najważniejsze zdrowie, dokładnie, Jacek. I kawusia z samego rana. Znaczy, wjeżdżamy redy. Będziemy się żegnać. Miłego dnia życzymy. Wieczorem poszukiwania i coś tam z tego będzie. Pozdrawiamy serdecznie. Miłego popołudnia.
Weekendu, popołudnia, w sumie już końcówki weekendu. Miłej niedzieli.
Miłej niedzieli, Jacuś. Trzymajcie się. No. Na osobie najtańsze paliwo. Trzymaj się.